Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Outlast i będzie to pierwszy odcinek z dodatku Whistleblower i jednocześnie pierwszy odcinek, jednocześnie chyba dziewiąty odcinek serii. Poziom trudności dajemy normalny, bo jestem nubkiem i tutaj mam picie. Mam nadzieję, że tego nie widać w ogóle na kamerce. Nie spojrzałem na to, więc będę je sobie tu trzymał. Jak je widać, to przykro mi. W ogóle mam niebieską, taką turkusową koszuleczkę. Pierwszy raz nie w czarnej na odcinku. I tyle, nie? Tyle mam do powiedzenia. I co tu się dzieje? Fabuły dodatku nie znam zupełnie. Ktoś mnie podniósł. Chyba jestem pacjentem. Pany, pany.
Close eyes. You don't have to wake up.
Nie muszę się budzić, ale mam otworzyć oczy, to jak to?
What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help.
Fu.
Andrew, you getting these alerts?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Maybe Hope. And they're not happy about it?
Yeah.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Okej. Ogólnie 2 godziny wcześniej czytałem, że ta fabuła może trwać około 2 godzin. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę, mogą mnie śledzić. Przez 2 tygodnie temu. Przez 2 tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff w Mount Messy. Właśnie łamie wszelkie umowy o zachowaniu poufności. O nie, już nie widzę, takie malutkie. No i dupa, ale najważniejsze, że ktoś po prostu daje jakieś info do kogoś. Dacie mi, no przybliżcie to, bo ja chcę to poczytać. Zachowaniu poufności, ale pieprzyć to, tam się dzieją straszne rzeczy. Nie mieści mi się to w głowie. Nie mogę uwierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Lekarze twierdzą, że stosowanie terapii za pomocą snu zaszło za daleko. Znaleźli coś, co czeka na nich w górach. Ludziom dzieje się krzywda, a Murkoff na tym zarabia. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne. I piszemy do Milesa Subshura. Subhura. Ja nie wiem jak to przeczytać. Tak czy inaczej. Piszemy do naszej postaci, którą graliśmy wcześniej. Więc teraz jesteśmy nie pacjentem, jak wcześniej powiedziałem, a jednak jesteśmy pracownikiem.
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway?
Thought you were just a soft.
Tu mam iść?
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page?
Najgorsze jest to, że nie mamy kamery tym razem. Patrzcie, klikam prawą myszkę i nic się nie dzieje. Jak klikam F, też nic się nie dzieje.
They're cutting it close. Next patient's incoming in arterial spin, still dark.
Ah, for fuck's sake.
We need you at the front.
They've got Gluskin out of his cell.
Okej, czyli mam się tu czymś zająć. Rozumiem.
Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
I can call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Are we happy, Mr. Park?
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
No! No, not again! No, no! Jackbooted fucks! I know you can do it! I know. Help! Help! Help me, they're gonna rape me! Rape! Rape! Help me! Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have to!
Hey, calm yourself. This is a high security.
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr.
Super.
Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Good.
Positioning imaging plates.
You're finished, Mr. Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Sure, hold on.
Okej.
You need to exit the room, sir.
Only give me
A gdzie jest moje biuro? Bo nie wiem. Domyślam się, że wcześniej to pomieszczenie, w którym byłem, no wygląda jak jakaś serwerownia. Tu, bo tu jest zielono. Nie tu. Personnel only. Ja jestem z personelu. Czyli domyślam się, że żadne z tych pomieszczeń. Dokładnie tak, więc muszę iść tam do przodu. Tu? Nie. Gdzie mam iść? Nie ogarniam.
A, to już się nie otworzy. Czyli nie wiem, co mam zrobić. Norma. Tutaj nic nie zrobię. No, tu jest active, jest odblokowane. A, tutaj. No, czyli to jest mój gabinet, rozumiem.
Somebody's been telling stories outside of class. On the floor! Down! Hands where I can see 'em! Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mr. Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic.
Gladly.
Skurwysyny. Whistleblower. Ciekawie się to zapowiada. Chyba nawet ciekawiej niż fabuła główna. Ale oczy bolą. Zmieliło kolegę. Kamera! <laughs> Jej! Wspaniale. No, mówiłem, że zmieliło kolegę. Coś mam tu nagrać jeszcze? Chyba nie. Okej. Jest jakieś wyjście, czy co ja tu muszę zrobić?
To był ten świr. Otworzysz mnie? Ja wolę jednak nie. On powiedział, że mnie otworzy. Tak mi się to nie podoba. Ale to się fajnie dzieje. Mogę popatrzeć?
You! No, sir. Come in.
Fajnie, fajnie, podoba mi się. Tutaj. O nie. No już się zaczyna! Jak ja mam uciekać? Gdzie? Dokąd? Proszę, powiedzcie mi, dokąd ja mam iść. No gdzie ja mam iść, no? Powiedzcie mi. Powiedzcie mi tylko gdzie. Tutaj. Drzwi.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session. Here, take the blade. Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Okej. Czy on ma gołego pytongania? Nie ma. Już myślałem. Dobra. No to ja idę, pany.
Where the fuck are you trying to go?
Oj. No nie.
Come back here!
Najgorzej. Drzwi zamykaj za sobą. I tutaj tędy do góry. Nie ma żadnej bateryjki niestety chyba. Dobra. Do góry. Oszczędzajmy bateryjkę. Ile mam? Zero baterii, no właśnie.
Through reception, and let Merc Tactical clean it up.
Get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for everything you shit. Murkoff Company.
Dobra, przesuniemy to. No, przesuwaj. Ale jestem zmęczony dzisiaj. Dobra, otwórz te drzwiczki. I dalej tędy idziemy, okej. No nie. Najgorzej. Słyszałem ducha.
You're not security.
Bateryjka.
I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Okej. O.
No!
Rozumiem. Chciałem dobrze. O, zamknięte. To co ja mam zrobić? Ale tutaj jest coś powywalane. Okej, jeszcze raz. Fajnie to wygląda, te woreczki. Czy woreczki, ta folia, czy cholera wie co to jest. Podoba mi się to. A dobra, to jest koleżka, który umarł przed chwilą. Czy umarł? Pomogli mu umrzeć. Niestety exit nie pomoże. A szkoda. O, tu się da wejść na górę. To jest ciekawe. Czy nie da się tutaj wejść? Nie, wyżej się nie da niestety. No dobra, no to my idziemy dalej. Jest pierwsza notatka. O, jak mnie oczy bolą, nie chcę mi się tego czytać, ale przeczytam wam. W nadchodzących tygodniach może z panią próbować nawiązać kontakt pani Liza Park z Leadville w Colorado celem uzyskania informacji odnośnie rozwiązania stosunku pracy i hospitalizacji jej męża, Waylona. W przypadku zaistnienia takiej sytuacji proszę o kierowanie korespondencji bezpośrednio do mnie. Pan Park, były konsultant numer kontraktu, zrezygnował z powodu wcześniej niezdiagnozowanych problemów ze zdrowiem psychicznym. Osobiście odwiedziłem panią Park i jej synów oraz poinformowałem ich o zaistniałej sytuacji. Oczywiście zapewniając o gotowości zapewnienia odpowiedniej opieki jej mężowi przez Murkoff Psychiatric. Pani Park miała kilka dość negatywnych uwag odnośnie tak Odnośnie tak mojej osoby? Nie rozumiem. Tak mojej osoby, jak i korporacji Murkoff. Poinformowałem panią Park o przysługującym jej prawie do próby podważenia postawionej przez lekarzy diagnozy jej męża. Jednocześnie uprzedziłem, że w przypadku stwierdzenia, że pan Park złożył nieuzasadnioną stanem zdrowia rezygnację ze stanowiska, jego ubezpieczenie zostanie anulowane, a wszystkie rachunki za opiekę medyczną opiewające na dość wysoką kwotę będą musiały zostać pokryte. Mam nadzieję, że wyraziłem się dość jasno i problem został rozwiązany. Niemniej jednak, gdyby pani Park wciąż była natarczywa i starała się uzyskać informacje odnośnie jej męża z pominięciem mnie, proszę dać mi znać. Jest to przypadek, którym chciałbym zająć się osobiście. Z poważaniem, Jeremy Blair. Okej. Więc gdzie mam iść teraz? Chyba nie drzwiami. No nie, na dwór nie wyjdę, ale też nie pada, co ciekawe. Tutaj? Nie, tutaj też nie. Czyli dokąd ja mam iść? Tu? Tu nie. Czyli co, mam się tu wrócić? Właśnie nie pamiętam, jak pater. Dobra, to mnie nie było. Ale tędy chyba, no właśnie, tędy nie przejdę. Więc gdzie mam iść? Tutaj jest zamknięte. Coś tam prześwituje niby. No nie wiem. No, mogę to nacisnąć? Nie mogę tego nacisnąć. Niestety nie mogę. Z tym nic nie zrobię. Więc jednak według mnie pozostaje pójście górą. Bo to miejsce wygląda idealnie jak przejście do góry. No ale nie wiem, no tutaj się nie da. Jak ja mogę to rozwiązać? Tu coś będzie? Trupek. Trupek mało mnie interesuje. Możesz się tu podciągnąć? Niestety nie możesz. Okej. Co ja mam zrobić tutaj, bo nie wiem, serio. No, takie proste miejsce niby. Tędy nie przeskoczę, tędy też nie przeskoczę. No tutaj nic nie ma. No i na to się nie da wskoczyć. Niestety. Nie wiem, może tutaj gdzieś coś będzie, w suficie, w ścianach, nie mam pojęcia. O! No właśnie. Dlaczego się tam wcześniej nie dało wejść? Dlaczego? Zapisywanie. Tu coś jest. A, tylko inne przejście chyba. O! Obiadek.
Smacznego. Smacznego, panie kolego, ja nie przeszkadzam. Daj mi najlepiej spokój. Nie chcę się częstować jak coś, od razu mówię. Podnieś mi to. Czemu nie chcesz podnieść tej baterii? No weź to. A tutaj jak mam przejść? Tu jest wszędzie pozamykane. Czyli w tą stronę? Tak, tutaj. A że ja tędy przyszedłem. No, ja tędy przyszedłem, okej. Dobra. Tutaj? Tu są zamknięte drzwi. Tutaj też. Okej, czyli jak ja mam wejść? Bo do tych drzwi się nie da otworzyć tutaj, czy wywrócić, cokolwiek to nie jest. Tutaj nie przejdę. A, dobra, przez chłodnię. Okej. Czyli jednak możemy mieć przymus poczęstowania się. Nieważne, zostaw mnie, gościu, proszę. Tego się nie da otworzyć. Ale się przestraszyłem. Cześć, koleżko.
Don't you look at us. I love him.
Okej. Rozumiem. Nie mnie to oceniać. Gówno widać. Ale staram się oszczędzać bateryjki, bo mam jeszcze mało. Tu jest kolejna bateryjka. Trzeba zbierać koniecznie. I tutaj gdzie? Tutaj tędy. Do drzwiczek, okej. No i co teraz? Kajdanki.
Can you climb up? I'm coming, Cooper! I just have to lock the...
Okej, ktoś idzie. Ktoś gdzieś idzie. Pytanie, skąd ja mam wziąć klucz do tych kajdanek? Podejrzewam, że będę musiał gdzieś poszukać. Poszukać i pouciekać. Będzie mnie ktoś zapewne ganiał.
Dinner bells.
O, jasna cholera. Wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Czego innego mogłem się spodziewać. Szybko zamykaj te drzwi. Szybko otwieraj te drzwi. Zamykaj je. I rozgląda się, czy tu jest klucz do kajdanek.
No nie. Idź sobie. Zostaw mnie w spokoju. Najgorzej jeszcze nam się kończy. Ja nie wiem, gdzie tu bateryjkę znaleźć. Bateryjkę, sorry. Klucz. Jeszcze tego gościa nie będę mógł się w żaden sposób pozbyć. To jest najgorsze. No tutaj nigdzie nie dojdę. Tędy też nie. On tu gdzie jest. O, czy coś się tu błyszczy gdzieś? Coś tu było. A, ukryć się, nie chcę się ukrywać. Może ten trup ma przy sobie klucz. Nie, tu nie ma tego trupa. Na tym biurku też nic nie ma. Tu nie ma drzwi. Kurde. No bo tutaj nic nie znajdę już w tą stronę, nie? Da, to są zamknięte te drzwi. O jasna cholera. Uciekamy. Zostaw mnie, gościu. No i tutaj nigdzie nie doszedłem. Tędy się cofam. Pytanie, czy mam się tu po co cofać, to nie wiem. No, rozejrzeć się można. Nie zaszkodzi. Tu nic nie ma. No to są zamknięte drzwi. Dokładnie, zamknięte. Czyli muszę iść tam, gdzie byłem. Niestety. No mnie oczy bolą strasznie. Dobra, teraz tędy. I co? No i tutaj. Nie ma innej opcji przejść. Więc trzeba się bawić z tym gościem.
Niestety nie wiem, gdzie szukać. Nic mi nie przychodzi do głowy. Nie lubię takiego szukania. Myślałem, że tu się coś podświetliło, a to jednak nie. To się da przesunąć, czy nie? Niestety nie. Jasna cholera. Zostaw mnie, gościu. Zostaw mnie, proszę. Idź sobie. Idź w cholerę. Schowam się pod łóżkiem. Nakarm mnie. Nie nakarmię cię. Sprawdził łóżko, ale na szczęście nie moje. Wyłączam kamerkę, żeby nie marnować bateryjki. O jasna cholera, on będzie sprawdzał wszystkie łóżka. Proszę cię, nie rób tego.
Think you're so clever.
Jasne, że myślę, że jestem bystry. Idź w cholerę, gościu. Tutaj, to miejsce wygląda na miejsce, w którym powinny być klucze. Ale tutaj nic nie ma. Nie wiem, gdzie to mogę znaleźć. Nie wiem, no już będę szukał po tych książkach. Nie wiem, nic mi tu nie przychodzi. Tu jest dziura. Nie no. Okej. Cześć gościu. Myślałem, że... Don't be scared. Nie jestem przestraszony. No, niepokoi mnie fakt, że nikt nie przetłumaczył tego. Jest klucz. Wspaniale. Dobra, teraz dzida z powrotem. Musimy wrócić. Ale myślę, że teraz, no już jesteśmy na miejscu. Żaden problem. No, nawet nie jest blisko. Więc zdejmujemy kajdanki. A tam zejdziemy już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć. O, coś przyszło. Ochrona przed wirusami.